Ruszył tramwaj zwany poezją. Poeci Warszawy z poezją, muzyką i śpiewem zapraszają mieszkańców na 53. Warszawską Jesień Poezji. Stowarzyszenie Sadów Grójeckich przekazało mieszkańcom Warszawy wyborne jabłka polskie jako poczęstunek. Poeci czytają swoje wiersze. Rozmawiamy o poezji. Wręczamy mieszkańcom antologię 53. Warszawskiej Jesieni Poezji i Gazetę Młodych przygotowaną przez młodzież szkół warszawskich. Pięknie jest w Warszawie. Otwarcie wystawy Twarze polskiej literatury w kalejdoskopie Krajewskiego. Zawiera ona historię ZLP w graficzno-fotograficznym ujęciu. Inauguracja 53. Warszawskiej Jesieni Poezji. Poeci otrzymują odznaki Zasłużony dla polskiej kultury i medale Gloria Artis, przyznane za wybitne zasługi w dziedzinie twórczości literackiej przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Marta Olbryś i Grzegorz Trochimczuk otrzymali odznaki honorowe Zasłużonego dla Warszawy. Na imprezę przybyli licznie uczniowie szkół warszawskich. Ponieważ właśnie przypada 90. rocznica urodzin Haliny Poświatowskiej, czytają jej wiersze pod tytułem Krucha, wspaniała. Młodzi adepci poezji pobierają nauki od mistrzów. Wręczono także doroczne nagrody Związku Literatów Polskich imienia Juliusza Słowackiego i Jarosława Iwaszkiewicza oraz nagrodę dla młodych twórców Młody Słowacki. Podczas warszawskiej Jesieni Poezji nagrody za twórczość przyznała także Unia Polskich Pisarzy Lekarzy. Dużym zainteresowaniem cieszył się kiermasz książek poetyckich. Podpisano także umowę o współpracy między Związkiem Literatów Polskich i Serbskim Stowarzyszeniem Pisarzy.
Prezes Grzegorz Trochimczuk w imieniu zarządu oddziału warszawskiego ZLP złożył życzenia swojej poprzedniczce, wielce zasłużonej Aldonie Borowicz. Centrum wydarzeń było czytanie przez autorów wierszy z antologii 53. Warszawskiej Jesieni Poezji. Inspiracji poszukiwano w twórczości Haliny Poświatowskiej. Drzazga mojej wyobraźni czasem zapala się od słowa. Odbyła się prezentacja nowego numeru czasopisma Lirydram. W klubie Księgarza na Starym Mieście wiersze prezentowali zagraniczni poeci zaproszeni na 53. Warszawską Jesień Poezji z Chorwacji, Izraela, Serbii, Słowacji i Ukrainy. Wieczór umilała muzyka i śpiew w wykonaniu Joanny Babiarz i Janusza Szota. Jesienny Festiwal Poezji tradycyjnie zakończył turniej jednego wiersza. Po prezentacji wierszy oceniło je jury turnieju, po czym wręczono nagrody laureatom.
Dziękujemy naszym darczyńcom: Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Stowarzyszeniu ZAiKS, Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych, Unii Polskich Pisarzy Lekarzy oraz patronom medialnym Telewizji Polskiej Program Trzeci Warszawa, Radio dla Ciebie i redakcji Liry Dramy.